Cześć, tu z tej strony Mateusz M T Pluta. Chciałem dzisiaj tylko pozdrowić yy, youtuberów znanych, których znam, których oglądam. Oczywiście zacznę od pozdrowienia, których zaczynam mówić. Pozdrawiam serdecznie Tu Ironin dziewięć osiem, Tu Ironi, yy, ja Antoni, yy, Leszka. Yy, pozdrawiam też Karola, który robi kanał Gołębiowskiego. Pozdrawiam serdecznie yy, z kanału Na chuj to oglądasz. Yy, Pozdrawiam serdecznie yy, Rafmixa. Pozdrawiam serdecznie innych youtuberów i przysyłam wam serdeczne pozdrowienia wam wszystkim youtuberom, którzy robicie kanał, którzy naprawdę świetne filmy robicie. A przede wszystkim pozdrawiam serdecznie Tu Ironin dziewięć osiem. Pozdrawiam ja Antoni, pozdrawiam Ironiego. Ironi robi naprawdę świetne filmy. Wbijajcie na jego kanał Tu Ironin i na ja Antoni. Ja Antoni kanał też wbijajcie na jego kanał, subskrybujcie też jego kanał, lajkujcie, tak jak subskrybujcie i lajkujcie Tu Ironi, subskrybujcie kanał Na chuj to oglądasz, zresztą pewnie subskrybujecie, pewnie oglądacie i dajecie lajki na kanał Chuj to oglądasz, czyli Karola Gołębiowskiego. Uważam, że Karola kanał jest bardzo świetny, jest bardzo dobrze zrobiony. Oglądam właśnie też jego kanał i bardzo powiem tak, że yy, szczerze o jego kanale powiem, że jest bardzo świetny. Jego kanał, jego filmy są naprawdę fenomenalne i robi naprawdę świetne. I tak jak innych youtuberów, jak Tu Ironi, też robi bardzo świetne filmy o grach, o innych, yy, mogę powiedzieć, yy, filmikach, które robi, naprawdę robi świetne. O grach też przede wszystkim robi świetne, gry robi świetne. I Antoni to też powiem, że robi świetny kanał, naprawdę jego kanał jest świetny, yy, jego filmiki są naprawdę dobre, yy, też robi o grach, o, yy, też możecie subskrybować i lajkować. Yy, no i Leszka, też przede wszystkim dobry kanał i uważam, że jest naprawdę świetny. Pozdrawiam wszystkich youtuberów, pozdrawiam, pozdrowienia i cóż, do zobaczenia. Cześć.